Dzień dobry, witamy w komentarzu politycznym. Michał Jelonek i mój gość Paweł Usiądek, jeden z liderów Konfederacji i lider w okręgu płocko-ciechanowskim. Witam Ciebie, Pawle, po raz kolejny.
Witam serdecznie, witam Państwa.
Nie zmieniamy tematu, drodzy Państwo, tak jak poprzednio rozmawialiśmy o wyborach w Stanach Zjednoczonych, a te dla przypomnienia już 3 listopada, więc kampania w USA wchodzi w decydującą fazę i o tej fazie będziemy rozmawiać właśnie z Pawłem. Pawle, no właśnie, czy Donald Trump twoim zdaniem ma większe czy mniejsze szanse niż 4 lata temu?
Wydaje się oczywiście, że ma mniejsze szanse niż 4 lata temu. Przede wszystkim nie ma tego efektu świeżości.
To znaczy, że jest efekt zmęczenia Trumpem?
Tak. Sondaże są podobne do tych sprzed 4 lat. Pani Hillary Clinton w tym samym czasie miała mniej więcej takie same poparcie, jakie w tej chwili ma pan Joe Biden. Może różnica między kandydatami 4 lata temu była odrobinę mniejsza, ale to nie są duże różnice. Ale wygląda na to, że Donald Trump ma mniejsze szanse na wygraną niż 4 lata temu.
Te wybory, o czym nie wszyscy wiedzą, już trwają, już się zaczęły, bo Amerykanie głosują w trybie korespondencyjnym, czyli coś, co miało być wprowadzone również w Polsce w tym roku, a co jak wiadomo nie wyszło, bo wybory przecież te pierwotne zaplanowane na 10 maja się nie odbyły. No właśnie, trwają wybory korespondencyjne. Czy mamy statystyki, które mówią o tym, jak wielu Amerykanów zdecydowało się właśnie w takiej formule głosować i w ogóle dlaczego tak wygląda to głosowanie za oceanem?
Formuła wyborów korespondencyjnych w Stanach Zjednoczonych ma bardzo długą tradycję, jednak nigdy nie odbywała się w takiej skali jak w tej chwili. Na ten moment około 15 milionów wyborców amerykańskich już zagłosowało, więc to jest bardzo duża liczba. Na pewno musimy powtarzać cały czas, że wybory w Stanach Zjednoczonych trwają, a nie dopiero się odbędą 3 listopada. Więc wszystko, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych w tej chwili, już ma wpływ na końcowy wynik. Niestety te wybory, podobnie jak w Polsce, niosą za sobą bardzo dużo kontrowersji, bardzo dużo nadużyć. Donald Trump, jego taktyka w tej chwili wyborcza jest między innymi oparta na tym, że korespondencyjnie głosują osoby nie te, które powinny, które są uprawnione. Bardzo często karty do głosowania trafiają w ręce osób, które nie są uprawnione do skorzystania z tej karty.
To co, Amerykanie handlują tymi kartami do głosowania?
Nie do końca. W niektórych stanach Stanów Zjednoczonych jest to dobrze rozwiązane, ale w niektórych stanach karty do głosowania idą na przykład na stare adresy zamieszkania. Te adresy nie są weryfikowane, nie jest zweryfikowane, kto wypełnia daną kartę, nie ma podpisu. To wszystko w zależności od tego, jaki stan za to odpowiada, za organizację tego procederu. Jednak w niektórych stanach, przede wszystkim w stanach, które są zarządzane przez polityków Partii Demokratycznej, to wygląda bardzo fatalnie i moim zdaniem liczba głosów w ten sposób oddanych już w tej chwili opiewa na setki tysięcy, a jak będzie efekt końcowy, tego nikt nie wie. Jednak bardzo duże zagrożenie związane z wyborami w Stanach Zjednoczonych jest właśnie z tej strony, ponieważ te wybory mogą być podważone przez jednego lub drugiego kandydata. O ile Joe Biden powiedział w trakcie swoich debat, że kiedy wygra Donald Trump, to on mu pogratuluje i uzna ten wybór Stanów Amerykanów. O tyle Donald Trump uciekał od odpowiedzi na to pytanie i nie chciał kategorycznie odpowiedzieć na to, czy w sytuacji, kiedy Joe Biden wygra wybory w Stanach Zjednoczonych, on te wybory uzna. A z perspektywy rynków finansowych, z perspektywy światowej gospodarki, nieuznanie wyniku wyborów w Stanach Zjednoczonych będzie wiązało się z bardzo poważnymi konsekwencjami.
To o tych rynkach finansowych w kontekście Chin chociażby jeszcze porozmawiamy. Natomiast mi się nasuwa takie pytanie, czy Amerykanie dzisiaj są odpowiednio zabezpieczeni przed atakami z zewnątrz, tak jak 4 lata temu w wybory w Stanach prezydenckie ingerowała Federacja Rosyjska? Amerykanie wyciągnęli pewne wnioski, odrobili lekcje?
Nie do końca. Jest bardzo dużo ataków hakerskich w tej chwili na systemy wyborcze w Stanach Zjednoczonych. O te wszystkie ataki są oczywiście obwiniani w tej chwili Rosjanie. Czy tak jest, nie mam pojęcia, ale rzeczywiście to jest nowe zagrożenie naszych czasów również. To jest zagrożenie, którego wcześniej nie znaliśmy w takiej skali. W Stanach Zjednoczonych kolejny raz dochodzi do bardzo licznych nadużyć, cyberataków, cyberprzestępstw związanych z procesem wyborczym i to jest rzeczywiście bardzo duże zagrożenie i pod tym kątem w Stanach Zjednoczonych nasi koledzy nie odrobili lekcji, absolutnie, ale tu jako ciekawostkę mogę powiedzieć Państwu, że powtarza się również sytuacja sprzed 4 lat, kiedy wtedy wyciekły prywatne maile jednego z kandydatów, pani Hillary Clinton, a w tej chwili wyciekły prywatne maile syna jednego z kandydatów, pana Bidena.
I to również odsłoniło kolejne zagrożenie dla demokracji światowej, dla funkcjonowania procesu wyborczego. Otóż media społecznościowe, Facebook, Twitter i inne, Instagram, masowo cenzurują informacje o tym, co znajduje się w tych mailach, cenzurują dziennikarzy, którzy piszą na ten temat, także to jest bardzo duże zagrożenie i kolejny raz musimy się z tym zmierzyć.
No i oczywiście również chyba ma to przełożenie bezpośrednio na wyniki później wyborcze, prawda?
Oczywiście, że tak.
Zależy oczywiście, co w tych mailach się znajduje. Jeśli ktoś decyduje się na takie ataki hakerskie, no to po to, żeby jednak o czymś kontrowersyjnym poinformować opinię publiczną.
Wygląda na to, że, przepraszam, że przerwę, w tych mailach znajdują się bardzo ciekawe rzeczy, bo prawdopodobnie tam znajdują się dowody na to, że rzeczywiście syn pana Bidena miał coś wspólnego z korupcyjnymi, nepotycznymi propozycjami w spółce, w której pracował, a która była związana z ukraińskimi oligarchami, więc rzeczywiście wygląda na to, że jest nad czym się pochylić.
Mówiłem o tej analogii do 10 maja, do wyborów w Polsce, jeżeli chodzi o wybory korespondencyjne, które dla przypomnienia, drodzy Państwo, w Stanach Zjednoczonych już trwają, a analogię dotyczącą również debat prezydenckich. W Polsce nie doszło finalnie do takiej debaty Trzaskowski-Duda. W Stanach Zjednoczonych nie odbyła się debata zaplanowana. Odbyły się za to dwa spotkania z wyborcami. Joe Biden w Pensylwanii, Donald Trump na Florydzie. Czy coś to zmieni? Te spotkania z wyborcami, to, że obaj kandydaci poświęcili swój czas na to, żeby się spotkać, żeby poodpowiadać na pytania wyborców.
Przede wszystkim zmieniła się strategia wyborcza obu kandydatów ze względu na to, że Donald Trump zachorował na COVID-19 i poza tym oczywiście w Stanach Zjednoczonych w dalszym ciągu trwa epidemia, w tej chwili już jest trzecia fala nawet. Z badań wynika, że w Stanach Zjednoczonych ma miejsce w tej chwili trzecia, ale najsłabsza na szczęście fala COVID-19, nie wiadomo, jak będzie później, ale ze względu na to, że Donald Trump zachorował, że zachorowało około 30 osób z otoczenia Donalda Trumpa, osoby odpowiedzialne za kampanię wyborczą, to ze względu na to ta kampania ma inny przebieg. Debata miała się odbyć wczoraj, 15 października. Nie odbyła się. Donald Trump nie zgodził się na to, żeby ta debata odbyła się wirtualnie, ponieważ bał się, że osoby, które będą obsługiwać organizacyjnie tę debatę, będą moderować ją w niekorzystny dla niego sposób.
Ale to nie spowodowało odbioru wśród Amerykanów, że Donald Trump stchórzył przed takim starciem w internecie?
Być może tak. Rzeczywiście zawsze kandydat, który rezygnuje z debat, jest skazany na jakiś tam krytykę, prawda, ze strony wyborców. Także rzeczywiście być może tak było. Niemniej Donald Trump bardzo mocno chce się spotykać z wyborcami, organizuje wiece. Już w tym tygodniu miały miejsce pierwsze wiece, ponieważ lekarze uznali, że nie zaraża i jest zdrowy i wykorzystuje to również w kampanii wyborczej. Nieco ostrożniejszy jest Joe Biden, który tych wiecy nie organizuje. On organizuje raczej spotkania zamknięte, wirtualne, gdzie są wirtualnie zadawane pytania, gdzie są wirtualnie obsługiwani wyborcy, dziennikarze i wszystko, co się z tym wiąże. Wczoraj miała miejsce bardzo ciekawa sytuacja, ponieważ na tym parawiecu, spotkaniu z wyborcami Joe Bidena, ten kandydat demokratów powiedział zaskakujące słowa na temat Polski i jej roli w polityce zagranicznej Stanów Zjednoczonych. Ponieważ wczoraj Joe Biden porównał Polskę do systemów totalitarnych, takich jak Białoruś czy Węgry, prawda? Chociaż na Węgrzech również nie ma systemu totalitarnego, ale
No, dla liberalnej części środowisk europejskich, tych społeczeństw zachodnioeuropejskich, no to Węgry z pewnością są krajem totalitarnym, a Viktor Orban dyktatorem.
dokładnie. I to uzmysłowiło analitykom, oczywiście my o tym wiemy od dawna, ale być może analitycy liberalni czy analitycy związani na przykład z Prawem i Sprawiedliwością w Polsce nie do końca mają świadomość tego, że kiedy wygra Joe Biden, on będzie mówił tak jak zachodnioeuropejska lewica. I on pod tym kątem będzie absolutnie zdany na to, co myśli, co sądzi i co mówi na temat Polski, na temat Węgier, na temat Białoruś. Elita partii lewicowych, partii socjalistycznych, liberalnych z Europy Zachodniej. Także czy Prawo i Sprawiedliwość i czy Polska jesteśmy przygotowani na to, że Joe Biden obejmie urząd prezydencki w Stanach Zjednoczonych i wszystko, co się z tym wiąże, prawda? Więc przemodelowanie sytuacji międzynarodowej, stosunków zarówno ze Stanami Zjednoczonymi, jak i innymi państwami, prawda? Bo w tej sytuacji, która miała miejsce do tej pory, zarówno od strony militarnej, jak i politycznej, jak i gospodarczej, jednak opieraliśmy się na tym sojuszu, prawda? W tej chwili ja mam obiekcje co do tego, czy Polska i czy rządzący Polską w tej chwili są przygotowani na to, że to się wszystko może zmienić z dnia na dzień.
Czy przy zmianie gospodarza Białego Domu, no wiadomo, że ulega zmianie również zmianom personalnym cała administracja. Natomiast czy przy zwycięstwie Bidena możemy spodziewać się nowego ambasadora w Polsce zamiast Georgette Mosbacher?
Prawdopodobnie tak, chociaż ja wcale nie uważam, że pani Mosbacher jest złym ambasadorem pod tym kątem, że pani ambasador Mosbacher jest po prostu bardzo szczera.
I dzięki temu nie trzeba wymyślać, co ta pani ma na myśli, tylko po prostu ona mówi, co ma na myśli. Oczywiście jest bardzo słabym dyplomatą, bardzo złym ambasadorem swojego kraju, ale jednocześnie bardzo łatwym do przeczytania dla analityków, dla polityków, którzy nie mają informacji z pierwszej ręki. Więc pod tym kątem być może następny ambasador wcale nie będzie dla Polski lepszy. On również będzie realizował interesy swojego mocodawcy, prawda, ale może być na przykład dużo zręczniejszy w tym zakresie, prawda?
No będzie głosem przede wszystkim prezydenta Stanów Zjednoczonych.
Więc pani Mosbacher, być może jeszcze zapłaczemy za panią Mosbacher i za jej nieudolnością dyplomatyczną. Więc jeżeli chodzi o panią Mosbacher, to tyle, ale jeżeli chodzi o w ogóle zmianę ewentualnie paradygmatu myślenia o stosunku między Polską a Stanami Zjednoczonymi, to moim zdaniem wraz z wygraną Joe Bidena będzie miał miejsce przewrót kopernikański.
No, zobaczymy, jak to wszystko się potoczy, drodzy Państwo. Wspomniałeś, Pawle, na początku o rynkach finansowych. Ja obiecałem, że do tego tematu wrócimy i tak się dzieje. Chińska giełda szaleje. Na giełdzie wzrosty, niesamowite wzrosty. To jest spowodowane oczekiwaniami przedsiębiorstw w Chinach na zwycięstwo Joe Bidena?
Ja tak to odczytuję. Giełda chińska ma w tej chwili najwyższe notowania od 5-6 lat. Jest już wyceniana na ponad 10 bilionów dolarów i jej rekordy moim zdaniem są związane z tym, że inwestorzy z całego świata, bo to nie tylko oczywiście firmy chińskie, ale inwestorzy z całego świata łączą interesy chińskiej gospodarki, chińskiej ekonomii z ewentualną wygraną Joe Bidena. Przede wszystkim
No, Donald Trump mówił o tym, że przez ostatnie kilka lat Joe Biden był taką cheerleaderką Chin.
poniekąd ma rację. Demokraci rzeczywiście przechodzą z tych pozycji, powiedzmy, quasi-patriotycznych amerykańskich na pozycje globalistyczne, typowo globalistyczne. Joe Biden jest ekspozyturą globalistów zarówno w Stanach Zjednoczonych, jak i na arenie międzynarodowej. On nie tylko w swojej agendzie ma nowy Zielony Ład, on nie tylko ma w swojej agendzie polepszenie relacji na przykład z Chinami, co prawdopodobnie oznacza po prostu przegraną Stanów Zjednoczonych w rywalizacji gospodarczej z Chinami, ponieważ nie da się mieć dwóch hegemonów na świecie, prawda, gospodarczych. To jest tak zwana pułapka Tukidydesa, czyli jak jedno mocarstwo schodzi z areny, to drugie wchodzi i oba te mocarstwa idą na zwarcie i zawsze w historii świata tak się działo, prawda, jak jedno imperium dołowało, prawda, to imperium, którego miało zastąpić, musiało iść na zwarcie. W tej chwili Stany Zjednoczone i Chiny są w tym właśnie momencie swojej historii i Joe Biden ewidentnie służy temu, aby gospodarka, ekonomia, rozwiązania, które służą Chinom w dalszej perspektywie, mogły wygrać w tej globalnej walce. To po pierwsze. Po drugie, tydzień temu miała miejsce bardzo ciekawa sytuacja. Otóż Hillary Clinton napisała bardzo głośny w Stanach Zjednoczonych artykuł w piśmie poświęconym sprawom zagranicznym, Foreign Affairs. I w tym artykule Hillary Clinton zawarła tak naprawdę nowy paradygmat myślenia o polityce militarnej Stanów Zjednoczonych. Mógłby ktoś powiedzieć, że Hillary Clinton przecież nie startuje w tych wyborach, prawda? Ale
No, ale to jest była kandydatka 4 lata temu demokratów na urząd prezydenta, więc jej głos jest istotny dla Amerykanów.
dokładnie tak. Dokładnie tak. Przede wszystkim Joe Biden to jest marionetka amerykańskiego lewicowo-liberalnego establishmentu. To jest człowiek, który ma bardzo duże problemy zdrowotne i każdy analityk, każdy obserwator sceny politycznej amerykańskiej wie, że to jest osoba, która została po prostu wydelegowana do tego, aby wygrać wybory z Donaldem Trumpem. A Hillary Clinton to jest przedstawicielka najbardziej wpływowego klanu polityczno-gospodarczego w Stanach Zjednoczonych, klanu Clintonów. Więc to, co napisała Hillary Clinton, ma być może większe znaczenie nawet niż to, co mówi Joe Biden, prawda, w swojej kampanii wyborczej. I Hillary Clinton w tym artykule powiedziała nie mniej, nie więcej, a tylko to, że Stany Zjednoczone powinny zmienić paradygmat myślenia o swojej ekspozyturze militarnej na świecie i powinna zwijać swoje wojska. Hillary Clinton napisała w tym artykule, że Stany Zjednoczone powinny zrezygnować z na przykład wojsk lądowych w innych częściach świata, że powinni zrezygnować na przykład z czołgów, z produkcji czołgów, która ma miejsce w tej chwili w Ohio i z wielu innych rzeczy, a przestawić Armię Stanów Zjednoczonych na wojnę cyfrową, na wojnę dalekiego zasięgu, na wojnę, która nie będzie miała takiego tradycyjnego przebiegu. Być może z czysto militarnego punktu widzenia ma to swój sens, prawda? Ale Stany Zjednoczone i Armia Stanów Zjednoczonych to nie jest tylko siła militarna, to jest siła polityczna, prawda? Lotniskowce, które stacjonują w różnych częściach świata, na przykład na Morzu Południowochińskim, to są ekspozytury polityczne Stanów Zjednoczonych. One tam pilnują interesów gospodarczych, nie tylko politycznych, a militarne kwestie, militarne interesy są na którymś tam miejscu z kolei, prawda? Więc jeżeli pozbędziemy się lotniskowców, jeżeli się pozbędziemy baz wojskowych, jeżeli się pozbędziemy armii lądowej z wielu części świata, co to oznacza dla Stanów Zjednoczonych, co to oznacza dla globalnej gospodarki światowej? Oznacza to to, że dajemy miejsce na wejście gospodarki armii chińskiej, prawda? Ponieważ kiedy Chińczycy budują jedwabny szlak tylko dlatego, że nie mogą się swobodnie poruszać po oceanie, prawda? Którego pilnują lotniskowce Stanów Zjednoczonych.
No to Amerykanów w takim razie nie zaskoczył ten głos Hillary Clinton?
Ja myślę, że Amerykanie nie rozumują nawet w ten sposób, bo jeżeli to ubrać w takie słowa, które napisała Hillary Clinton, że po prostu musimy mieć nowoczesną armię, która będzie, nie wiem, desanty z kosmosu robiła, no to jeżeli ktoś to posłucha, a jeszcze się naoglądał dużo hollywoodzkich filmów, to stwierdzi, no to tak trzeba zrobić. Szczególnie, że to będzie na przykład połowę tańsze niż w tej chwili armia, prawda? No to przeciętny wyborca może sobie pomyśleć, no to jest osoba, która myśli, prawda, i oszczędnie, i nowocześnie. A to tak się nie dzieje, ponieważ, Michale, co jest Jest dyskoteka, prawda, ekskluzywna w centrum Warszawy i co jest lepsze z punktu widzenia jej właściciela? Czy to, że na bramce tej dyskoteki stoi duży, dwumetrowy facet, który być może nawet nie umie się bić, ale samą posturą odstrasza potencjalnych agresorów, czy nikt, ale potencjalnie w środku dyskoteki jest ktoś, kto powiedzmy ma czuwać nad bezpieczeństwem i się lepiej bije niż ten dwumetrowiec.
Nie, no oczywiście, że ten, co jest w środku, z perspektywy właściciela takiego lokalu, wiadomo, że jak najwięcej ludzi wpuścić do środka, bo taki klub zarabia chociażby na drinkach, więc...
Prawda? Ale jeżeli nikogo nie ma na bramce, to nie są odstraszani potencjalni agresorzy, prawda?
Nie, oczywiście, że tak.
I tak samo na tej samej zasadzie funkcjonuje armia amerykańska. Jeżeli ona nie będzie miała swojej ekspozytury na morzach światowych, jeżeli nie będzie miała swoich baz lądowych w Polsce, w Niemczech, w innych państwach, już abstrahując od tego gdzie, jeżeli ich nie będzie na Bliskim Wschodzie, to dla kogo zrobią miejsce? Dla Chin. Proszę Państwa, moim zdaniem bardzo dużo osób mnie w ostatnim czasie pyta, to kiedy w końcu nastąpi ten realny kryzys, kiedy będzie miało miejsce to przebiegunowanie sił politycznych w skali światowej. Ja uważam, że wtedy, kiedy w Arabii Saudyjskiej dom Saudów przejdzie na stronę chińską. Będzie miało wtedy. Jeżeli system
No ale to są bardzo poważne powiązania biznesowe pomiędzy właśnie Saudami a z rządem Stanów Zjednoczonych.
100 lat temu Saudowie byli tak samo powiązani z Imperium Brytyjskim. I co z tego? I zdradzili na rzecz Amerykanów. Kto nam zapewni, że
No bo kto staje się silniejszy, ten ma władzę nad biznesem.
dokładnie przede wszystkim, jeżeli Stany Zjednoczone zabiorą swoje wojska z Bliskiego Wschodu i z innych miejsc na świecie, a wejdą w to miejsce Chińczycy, to być może nie będą mieli wyjścia, prawda? A Michale i drodzy Państwo, system światowy opiera się na petrodolarze, prawda? A petrodolar i ta fabryka dolarów, która ma miejsce w tej chwili, działa tylko dlatego, że cały świat jest zmuszany do tego, żeby płacić za ropę w dolarze, prawda? A co będzie, jak będziemy się rozliczać w innej walucie? Co będzie z tymi dolarami, tymi bilionami dolarów wydrukowanych w ostatnim czasie? One stracą na wartości, one będą warte tyle, co bawełna, na której zostały wydrukowane, bo dolary nie są wydrukowane na papierze, tylko na bawełnie. To ma bardzo duże konsekwencje i ten artykuł, który napisała Hillary Clinton, który został opublikowany w ostatni weekend, właśnie o tym mówi i te zagrożenia można w nim wyczytać. Ale czy będą one zrealizowane i czy Donald Trump jednak wymyśli coś w końcówce kampanii, żeby wygrać wybory? Tego nie wiemy.
A czy administracja Donalda Trumpa zareagowała w jakiś sposób na ten artykuł Hillary Clinton? Oni się odnieśli do tych słów, które tam wypowiedziała?
Oczywiście ten artykuł jest bardzo mocno i szeroko i jest bardzo popularny w Stanach Zjednoczonych, bardzo dużo programów jest na ten temat, bardzo wielu analityków się nad nim pochyla. Niemniej jednak emocja społeczna jest gdzie indziej. Niestety w takich czasach, w których my w tej chwili żyjemy, nieważne są kwestie merytoryczne, ważne jest, kto jaki miał krawat, kto się zdenerwował na kogo i kto jakimi słowami kogo obraził, prawda?
Media amerykańskie skupiają się przede wszystkim na COVID-zie, na tym, czy Trump już jest na pewno zdrowy, czy może jeszcze kogoś zaraża, a kto jeszcze w jego otoczeniu jest narażony na zachorowanie. Tym się zarówno media, jak i wyborcy amerykańscy interesują.
No i nominacjami do Sądu Najwyższego również, bo to też jest szeroko komentowane.
Kwestiami również. Ale to też mogę powiedzieć o nominacjach do Sądu Najwyższego, bo to również jest bardzo ciekawe dla naszych wyborców. Nie wiem, czy Państwo i Ty, Michale, wiesz, że w Stanach Zjednoczonych nie ma nigdzie napisanej zasady, że w Sądzie Najwyższym jest 9 sędziów. To jest tylko tradycja. Ja z tego, co widzę w amerykańskiej debacie i to, jak obserwuję to, co piszą demokraci w swoich mediach, jestem prawie przekonany, że jeżeli zostanie nominowana nowa kandydatka do Sądu Najwyższego przed wyborami i będzie rzeczywiście proporcja konserwatystów do liberałów 6 do 3, to po uzyskaniu większości w Senacie, na co bardzo liczą demokraci w tym czasie i rzeczywiście mają na to szansę, po tym jak kongres będzie demokratyczny i jeszcze Joe Biden wygra wybory, to sobie nielegalnie, czy może niezgodnie z tradycją, nominują kolejnych demokratycznych sędziów i tak zmienią wyroki tego sądu. Także ja bym nie był absolutnie takim optymistą, że to, że ta pani zostanie sędzią Sądu Najwyższego, cokolwiek w dłuższej perspektywie zmieni.
Gra jest otwarta, gra jest warta z pewnością świeczki i w każdym kierunku ta gra może podążać. Jeszcze te zmiany na pewno będziemy z Pawłem tutaj komentować. No i cóż, będziemy się z Państwem już żegnać. Pawle, dziękuję za przybliżenie sytuacji wyborczej w Stanach Zjednoczonych.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękujemy oczywiście raz jeszcze za uwagę i do zobaczenia następnym razem.